Siema, z tej strony znowu ja, ZenezPL, a dzisiaj wam pokażę plugin AutoShutDown. On wprowadza nam resetowanie serwa. Czyli na przykład raz są lagi i automatycznie zresetuje. Na przykład komendą główną jest ukośnik AS help. Co tu mamy? Wszystkie komendy. A więc tak, AS reload. Na początku zrobiłem AS list. Kiedy resetowałem serwa. Potem AS set. Nazwa tego. Godzina, kiedy mają być zresetowane. W moim przypadku teraz zrobię 19, 21 i 40 sekund. Nie, 22 i 40. Oj, przepraszam. Aha. As. Bo tu niechcąco. Set. A, dobra. Czyli tylko w minutach. No, dam 23. Teraz jak mnie wyrzuci z serwa, to znaczy, że on się zresetował. Niestety na takich, raczej na hostingach tylko Craft czy jakoś Craft Shell, Fiberhost i tym podobne, tylko się to robi. Bo na przykład na serwerach domowych niestety, ale nie da się go automatycznie zrestartować. Plugin, tak jak mówiłem, może oczyszczać lagi i nie tylko. S, S, set, no. I właśnie tak odlicza od 20 do 0. I automatycznie nas kiknie i powinno się zresetować. I tak jak mówiłem, zresetowało się. Oj. I nie działa. Bo serwery na serwer domowy tak nie działa, niestety. Dobra, to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego poradnika. Subskrybujcie, oceniajcie. No i do tyle. Cześć.